Cześć! Witam Was serdecznie w naszej szkole. Jesteśmy w sali, w której odbywa się większość zajęć. Nauka gry na pianinie, na keyboardzie. Prowadzimy również zajęcia z nauki gry na gitarze, nie tylko klasycznej, ale i akustycznej i nawet elektrycznej. Natomiast dzisiaj chciałabym Was zaprosić na e, naukę gry na flecie. Jeżeli ten dźwięk tego instrumentu jakoś szczególnie Wam przypadł do gustu, e, podoba się, chcielibyście spróbować swoich sił na tym instrumencie, to serdecznie zapraszam na zajęcia do mnie. Pamiętajcie, że flet to nie tylko instrument solowy, ale równie dobrze brzmi w połączeniu z akompaniamentem na przykład fortepianu czy gitary. I takie zespoły również staramy się na naszych zajęciach tworzyć. Więc jeżeli chciałbyś grać nie tylko sam, sama, ale również z towarzyszeniem innych naszych uczniów, jak również moim i innych nauczycieli, to szczególnie serdecznie Cię zapraszam na zajęcia do nas. Jeżeli chcesz uzyskać więcej informacji, proponuję wejść na stronę naszą internetową. Jest na Facebooku link w w w kropka piano forte kropka net kropka p l. Tam znajdziesz wszystkie dla Ciebie ważne informacje. Jeżeli chce, chciałbyś się zapisać, na, już na ustalić termin najbliższych zajęć, to proponuję skontaktować się z nami telefonicznie lub mailowo. Do zobaczenia!